Okej, będziemy kontynuowali nasz piąty chapter grając Liu Kangiem, bez zbędnych wstępów. Po prostu rozpocznijmy.
Fight!
I tak dostaniemy. <laughs> O. Tak jak mówiłem, że inni przeciwnicy są cheaterscy, jak walczą we dwóch naraz, to Goro naprawdę nie potrzebuje pomocy, żeby być cheaterem. Jak widzimy, nawet uppercut go nie potrafi powstrzymać. O, teraz się udało akurat. O, ja pierdzielę, no po prostu koszmar ta walka z nim to będzie. Zobaczymy, ile razy będę musiał powtarzać to. Ja nie mogę. <laughs> Ale nas załatwił. W trzy sekundy dosłownie. Te pojedynki przynajmniej będą szybkie. Na to wygląda. Tak się zapowiadają. <laughs> A masz chamie. I uppercut. Okej. Okay. O, wow, jeszcze jakąś zieloną mocą potrafi strzelać. O Boże, to kombo jest okropne. dwadzieścia trzy procent. A, to oczywiście nie można się zablokować normalnie. <laughs> Hmm, może powinienem tak więcej skakać, kurde, przy walce z nim. Okej, to było dobre kombo. Szkoda, że mi wcześniej tak wtłukł. Wow. No super, jakie przyjemne łapanie za dwadzieścia trzy procent obrażeń. No i kolejne dwadzieścia trzy procent? <laughs> Oj, naprawdę ludzie, nie wiem, ile to zajmie. Nagranie tego.
Round one. Fight!
Mm, first hit dla nas. No i second one. Oczywiście. Jezu. Czemu nie można się przed tym zablokować? To można, bo już chyba się blokowałem, ale... No. Tutaj po prostu nic nie mogłem zrobić. A chyba, żeby breaker zrobić. Hmm. Może powinienem potrenować te breakery. Byłoby łatwiej wtedy. No okej. Fuck.
Wspaniale. No okej. Przynajmniej to nam weszło. Aczkolwiek, biorąc pod uwagę, ile mu zadaliśmy, to zdaje się mi, że on ma co najmniej takie dwa paski życia, jakie my mamy. O, no po prostu pięknie. <laughs> Nas wykończył swoim X-rayem. Mhm. No jak nasze ząbki fajnie lecą. Ale koszmar, ten przeciwnik naprawdę.
Round two. Fight!
Hmm. Ciekawe, czy w tym odcinku uda się w ogóle go pokonać. Nie mówiąc już o nagraniu czegoś więcej. Chciałem w sumie to zrobić w dwóch chapterach, e, znaczy w dwóch częściach ten chapter Liu Kanga, ale nie wiem, czy to wyjdzie. Fuck. No, masz tutaj uppercuta. No Jezu, tak jak mówiłem o tych uppercutach. Kurde, jak małpa skacze. Fuck. No lej, dziada. Mhm. Jeszcze raz by się przydało. Cokolwiek. <laughs>
Kang wins.
Okej, sorry za to ludzie. Ta końcówka mnie rozwaliła.
Round three. Fight!
Mhm. Jezu. No, okej. O Jezu. No nienawidzę go, no. Tak jeszcze wyczekał mnie, kurde, że w idealnym momencie to zrobił. No i nie. A, pięknie. I po nas. Okej. To była próba numer dwa. Mam nadzieję, że wam się podobała, bo mi strasznie. Retry, retry. Lecimy dalej. Próba numer trzy.
Fight!
Mhm. I jeszcze raz. Mogę się spodziewać, że teraz zablokuję. Fuck.
No. Mhm. Jeszcze raz. I jeszcze raz. No cóż, tu już się nie złapał. No okej. No okej.
Liu Kang wins.
Wyjątkowo łatwo ta runda poszła. Niesamowicie.
Round two. Fight!
Okej. Dobry początek kolejnej. Mhm. Nie cierpię tego. Okej. Wow, dobra, nie wierzę.
Liu Kang wins.
Do trzech razy sztuka udało się, ludzie. Sorry, że tak przycichłem, ale chciałem się już skoncentrować na tym.
It seems the Shaolin trained a warrior greater than a Shokan.
Właśnie, haha, skupaliśmy się. Co prawda za trzecim razem, no ale <laughs> zawsze się liczy. <laughs> O kurde. Mhm. I portal z powrotem. To był chyba już tak naprawdę czwarty pojedynek. Zastanawiam się, kim teraz będziemy grali. Tak do tej pory było, że cztery pojedynki zawsze były każdą postacią.
Shang Tsung, only one fight remains. Face me in Mortal Kombat!
Okej, tego się nie spodziewałem. No cóż, zobaczymy, jak walczy w takim razie Shang Tsung. Może być następny ciężki pojedynek.
Round one. Fight!
Niestety.
Masz kopa. A pierwsze uderzenie dla nas. I drugie również. I trzecie tak samo. Lej go, lej dziadka. Ups. Okej. <laughs> Za pierwszym razem nie poszło, ale za drugim już lepiej. Oj, kurde. Jakieś płonące czaszki on ma tak naprawdę. Z tego co widzę. Ach. Całkiem sprytnie walczy ten Shang Tsung, trzeba przyznać. Może nie ma jakichś takich mega technik ani wytrzymałości, ale kurde i tak nas łoi. No fuck, przykulkowałem się. No. Ja pierniczę. A, pięknie. O to chodziło, Liu Kang. I tym samym pierwsza runda dla nas. To mi się udało, bo praktycznie nas złoił.
Liu Kang wins.
Hmm. Kurde, muszę uważać.
Round two.
Stary dziadzia, ale jednak bije mocno, trzeba przyznać. I sprytnie. Fuck. Wow, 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 wow. Co tyś mi zrobił, stary? Wow, wow. Okej, teraz walczę ze sobą. To ciekawe. <laughs> Teraz mi jakiś rowerek puści. Albo coś takiego. Też potrafię, chamie. Wow. Kurde. Ciekawe, czy można zablokować ten atak od dołu. A być może wklęcząc. E, czy raczej kucając. Nie wiem, czemu mówię klęcząc często. Kurde. Też umiem, dziadu. Łap go, łap go. No. Masz kopa. I drugiego. No niestety, tak się spodziewałem, że trzeci już nie wejdzie. Kurde, wydawało mi się, że szło mi całkiem nieźle, a tu kurde wcale nie mam takiej przewagi. Już stopniała bardzo szybko. Ale przynajmniej tutaj oberwał. O, udało się.
Liu Kang wins.
No ludziska, wygraliśmy turniej. Bez faila tutaj przynajmniej. Bardzo się z tego cieszę.
Say it. I concede. Oh yeah!
Mhm.
Well done, my friends. He has saved Earthrealm.
Tak jest. A co to? Co to za światełko?
Congratulations. M V P, baby.
No okej. Tak, tak. Kłaniać się, kłaniać się. <laughs> Tak jestem zajebisty. Mhm. Ale wygląda na to, że dalej jest coś nie tak. Mogliśmy się zresztą spodziewać, że to nie będzie aż takie krótkie.
You failed me! Five hundred years I have waited. Now I must wait five hundred more!
My lord, all is not lost!
Ah, curse the Elder Gods and their tournament. I should have taken Earthrealm by force.
My lord!
But I am bound by their rules. Rules that cannot be broken.
My lord!
Kill him!
But what if the rules were changed?
Kitana! Continue.
No coś zaczynają kombinować chłopaki. Nieładnie, nieładnie. Dziadek przerwał, no, przegrał. Się nie może pogodzić z porażką. No proszę, dostajemy medalik. Order. Very nice. Uhuhu. <laughs> Great success. No proszę, nie mam chapter szósty Jaxem. Fajnie, bo jeszcze nim nie graliśmy.
I do not understand why my amulet is further damaged. He must win. If not Liu Kang, then who?
You got me. Not sure anybody could have done what he did. Made Shang Tsung look like a chump.
Here to congratulate us on our victory, sorcerer?
What? Shang Tsung?
You have been revitalized, I see. I didn't realize your master was in the habit of rewarding failure.
The Emperor has an offer, Raiden. A new tournament.
<laughs> I see no reason to participate in any plan of yours.
The Emperor proposes a single tournament to replace the current system of ten. It will be held in Outworld. If Earthrealm does not win, Outworld will absorb it. But if Earthrealm wins, Shao Kahn will abandon his claim to it forever.
Okej.
Give your emperor my regards.
Wow. Jakaś banda małp przybiegła. Dajesz, Jax. Tylu brzydalów tutaj. O, nieładnie.
I now realize what we must do.
Oh. Anybody get the number that... Wait, where's Sonya?
Shang Tsung has taken her.
We've got to find her.
We must follow them.
Shang Tsung has made it clear that Earthrealm will be under constant threat, unless I agree to a new tournament.
Another vision?
Yes. I saw Liu Kang win the proposed tournament. I believe we must attend. But my earlier vision of your victory over Shang Tsung was not the solution I sought. Therefore, this premonition must show an event I need to change. Perhaps he must win refers to another. Hear me, Elder Gods! I accept the terms proposed by Shao Kahn.
Sorry za to, ludzie.
We go to Outworld.
I assume that's the big man himself.
The wrestler guy with the cow skull on his head? And why aren't the Kung Fu twins here helping us?
I sent Liu Kang and Kung Lao to free their Shaolin masters. I expected Sonya Blade to be here with Shang Tsung.
She better not have a scratch on her.
Wait! This is a tournament!
Ah, the Earthrealm delegation has arrived. And we have a volunteer for first combat.
What? The tournament will begin!
Jackson Briggs, you will face Baraka!
Okej. No problem.
Damn you ugly.
<laughs> Dokładnie. Pan śliczny tak zwany, Baraka.
My blade will find your heart.
Okej. No i cóż, czeka nas walka Jackson w całkiem nowym turnieju. Jak już mówiłem wcześniej, fabuła tego jest całkiem naprawdę niezła. No ale to oczywiście będzie już dopiero w następnym odcinku. Dlatego wielkie dzięki za oglądanie i zapraszam oczywiście na kolejny odcinek. See ya!